Buli, chcę buli, chodź, buli.
Dobra, lecimy.
Idź do Bulego.
Cześć widzowie, ze mną nagry nagrywam razem z Hubertem. Szybko. No bo...
Masz coś. Do, idźmy do tego, do Buliego. Lubię Buliego. Lubię Buliego.
Tak. A te.
I do Buliego. O, wychodzimy z Bulim.
Dobra.
Wyjdź, wyjdź z Bulim.
Dobra, mam antidotum.
Idziemy z Bulim. Chodź, chodź.
Mam antidotum.
Chodź, chodź. Idziemy z Bulim. Chodź, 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 chodź. Biegniemy, nikt nie biegnie.
Jestem wolny. Jestem wolny.
Bo on pytał się, czy chcemy mieć wakacje. Idź, idź, bo oglądamy Fajranta. Idź za Bulim, albo za mną.
No.
Wychodzisz? I do sklepu tego.
Idę.
I tu bekon jest.
Idę, wiem. Wiem. Wiem, że ja gram.
Wszyscy tu wleźli. Ale wszyscy nie lubią szkoły. Ej, zobacz, mam krzesło. Elo, tylko mi się zbagowało.
O kurde.
No tu nie było.
Ja mam antidotum, ale nikomu nie dam. Tylko wa- nam.
A ja nie mam apteczki, sorry.
Ej, co to? O. Oh yeah.
Nie mogę cię leczyć, bo nie mam apteczki.
A nie mam nic, ale mam antidotum.
No. Sorry, nie mam apteczki.
Antidotum jest...
Nie mam jak ci dać. Elo, głupku.
Jest.
Elo, jestem, jestem drugim bulim. A masz, a masz, a masz. To hard. Bo to jest buli, ja lubię buli.
Dobra.
Jestem, jestem bulerem w tej szkole, bo widzisz moje bicepsy?
Czekam. No.
Jestem bulerem.
Ja też mam bicepsy, zobacz.
Widzisz? Widzisz? Tu ma bicepsy. A to cię nagrywa, bo zapomniałem.
Nagrywa się.
To serio. Ale molaga.
Dobra.
Juhu! Baba ma apteczkę, zazdroszczę jej.
Dobra.
A ja znalazłem tylko dwa pączki i jeden ten, ten.
O nie! Dyrektor przyszedł!
O nie, o nie, nie, nie! Nienawidzę, ja się chowam. A co Bacon napisał? Bacon coś beznadziejnego napisze i będziemy mieli przychlapane.
No. Na przykład... Na przykład coś przeknie.
Może Buliego złapię. Ej! Mogę wziąć Buliego.
Mówiłeś Hubertowi, że ci Oliwka narzekała na głowę?
Ej! Zobacz, jesteśmy...
No back to school.
Nie! Dyrektor nam zabrał.
No nie.
Nie! Za karę ci przywalę.
Krzesło! Krzesło!
A, zabrał. Ja boję się dyrektora, bo ostatnio mnie walnęli w łeb.
Mam antidotum, widzicie? A dwieście robuxów kupiłem.
Nie, nie, nie trzymaj tego, bo jakby niechcący uleczył kogoś.
Dobra. Ja to tylko jak umrze ktoś.
A, to...
To wtedy.
Ale zdejmij to. Ale pokaż każdemu, by każdy wiedział, że masz robuxy.
Widzisz?
Bo to skin i tak za robuxy.
No.
Ten skin jest za robuxy. To i tak będą wiedzieć, że robuxy to ty masz w kieszeni.
Mhm. No.
I sześćdziesiąt złotych skarb.
Jak... No to pokaż, pokaż.
Co?
Masz, nie masz kieszeni. Sorry. Ale, ale twój kot, twój kot, który słucha muzyki, to mówi, że masz.
Nie kurde, zbagowałem się!
O kurde, skacz, skacz.
O kurde. Nie, pod stołem jestem!
A, zbaguję, odbaguję cię, stój. Nic nie rób. Nic nie rób.
No kurde.
Ej, ja też się zbaguję pod krzesłem. Baguję się pod krzesłem. Zbagowałem! Wi- widziałeś? Zobacz, zobacz to.
No nie.
Bagowałem się pod krzesłem. Jestem... Zobacz.
No nie.
Kurczę. Nie udaje mi się.
Coś się... O nie, zombie tam.
Kurczę, ja się boję, tam jest zombie.
O, o, nie, kurde.
Zombie puka! Zombie puka!
No nie da się.
Zombie puka! To tam nie umrzesz.
Zbagowałem się.
Ale cię telepiernie i będziesz odbagowany.
No.
Nie. No, cię telepiernie. Będziesz odbagowany.
No kurde.
Ale masz fajnie. Jesteś pod krzesłem, a ja już próbuję od drugiej godziny.
Okej.
Zobacz. Ja się boję, bo zombie do nas pukał. Co nie?
A to nic.
Widziałeś to? Zombie walił.
O kurde. O, o! O kurde.
Nauczyciel stoi na krześle. Lamus, popcham go.
O kurde.
Uciekamy!
A co?
Uciek Nie!
O!
Komputer!
Chyba mnie...
Nienawidzę komputerów!
No.
No i on do nas pukał. On do nas pukał.
No.
To było najgorsze.
No.
Rozumiesz? To było... O, zobacz! <laughs> Jaka gęba!
<laughs> Donald Trump.
Ja. Zombie! Zombie, zombie. E,
Get to bus! On the bus! On the bus! Get on the bus. A, a ja dalej tam jestem.
Oliwka.
Telepierie mnie.
O kurczę. Się.
Co się stało? Co się stało? Wywaliła się, ale...
Biegnijmy. Co się stało?
Moja siostra płacze. Przepraszam. O, odbagowałem się! Odbagowałem się do busa!
Biegnij.
Do busa!
Biegnę. Biegnę. Jeden syn na krześle jedzie.
No.
Zazdroszczę. Biegnij.
Szybko!
Który jesteś? Bo ja, bo ja drugi, bo baba se na krześle jechała.
No. Szybko! Auto.
Jesteś za mną, kurczę, i bekon. Jesteście za mną, jestem pierwszy. Widzisz to? Jest! Tylko jak wejść?
O kurde, nie wiem.
Jak tam wejść?
A! O, o, o nie, nie!
O, w- a!
A!
Ja! Ja też! Ja
Wypadłem! Wypadłem!
Ale jesteś.
Nie!
Tepnie cię. Tepnie cię. Zbagował się u ciebie autobus. Ja jestem. O, za trzy teleporting.
Nie.
Utrzymałeś się? O, tak.
O nie! Zobacz.
Kurczę. O, to my, to my, to my. I Bully. Ale Bully. Nie, to ja. Jestem Bully. Ej, widzisz to? Skaczę. Widzisz to?
No.
Skaczę se. Skakałem sobie.
Dobra. mister C! mister C.
O, ja coś piszę. Ja coś y, mówię. Mm, Bully coś mówi. Bully mówi. Złapmy tego i se zamieszkajmy w jego domku na zawsze i może zombiak nas nie złapie.
No.
A masz w ogóle godność?
Wow!
Jestem. Biegniemy! Wysiadamy się! Niszczymy dom! Ej, zobacz! Garaż! Widzisz to? O!
Ha. O, zobacz! Patrz, co mam! Zobacz.
Rózgę! Ej, daj, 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 dawaj, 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 bijemy się! Bijemy się! Fight! O, biegniemy! O, jestem z Bulim. Jestem z...
Ej, teraz nie wiem.
Bijemy się!
Ja mam antidotum! Bój się, bój się, bój się.
Din, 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 din.
O nie, ktoś puka! O nie, zombie weszedł do naszego domu! Zombie elf!
Bijemy go! Klepiemy.
Zombie elf! Szybko!
Ha, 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 biję go! Nie, jeszcze nie wolno!
Na dół, na dół, do piwnicy!
Nie! Kurczę, nie zdążę! Otepnęło nas! Gdzie? Nie, coś gdzie nas tepnęło? A tam trzeba iść! O, na górę! Górę, na górę! Nie wolno! Święty Mikołaj! A mi się zbagowały, mi każe gdzieś iść.
No nie!
A już nie.
O nie, wywali mnie.
Kurczę. Nie.
Nie. Nie. Nie, proszę. Nie zrobimy chyba tego ending. O, jest! Chyba się... Szybko! O!
Prezenty nam dał. Do zombiaki? No wszyscy do zombiaki.
Mogę ich, jako antidotum mogę ich, ale nie chcę. Mogę antidotum ich odrodzić.
Nie, nie.
Nie. Bo oni są...
Kurczę, się ogień zapalił.
A nie. O nie, zombie jest!
A, tylko ciebie
My tylko zostaliśmy, my tylko zostaliśmy. My...
No, nie, jeszcze baba, baba.
Musimy... Dobra.
Kurczę, H P mi zdjęli trochę, ale, ale jeszcze nie słyszę wam pączka.
Nie, mogę, muszę rzucać prezentami.
Kiedy będę... No to rzucaj!
Rzucam.
Bo on nas zabija. Dawaj.
Jest, rzuciłem wszystkimi.
Dawaj, ty masz...
Daj mi.
Paweł.
Wiesz co, ja zrobiłem ten ending. Zrobiłem. Łatwe. Musiałem się, musiałem wam się przyznać. O nie, znowu. Tak. Nic się nie dzieje. A prezenty znowu. Nie, nie. Nie, nie.
O, ja mam, ja mam. Nie, ty masz znowu.
Ja już, ja już nie mogę.
Lecę. Ja nie mogę już brać. A ja jakbym wziął... Postaram się.
Ja nie mogę już, nie możesz. A mogę.
Kurczę, on ciebie celuje. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
O kurde.
Rzucaj.
Umarłem prawie.
Rzucaj go.
Antidotum.
Rzucaj go.
Co się dzieje? Co się stało?
Nie jest straszny.
Kurde. Mam kamerę. Kamera.
Ciągnąłem.
Nie, wywaliło mnie.
Proszę. Kurczę, ja sobie nie poradzę. Zobacz, ile mam H P. Proszę, szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Pączki! Dawaj, zużyłam pączki.
Liczę na ciebie.
Lecę na nich. Lecę.
Dobra, dawaj, przejdź to za mnie.
O, nie, proszę, nie. Umarłem.
Dobra.
Umarłem. Sorry.
Dobra. Jeszcze gramy w coś?
No, a w co?
Nie wiem.
Na nagraniu w coś, ale... A w co?
Wyszłam na razie.
Dobra.
Mieliśmy pecha.
No, pech totalny.
Bo jakbyś ty jeszcze mógł mnie uleczyć, no, jakbyś mnie uleczył, to bym to wygrał.
Antidotum. Dobra, kończymy na razie na dzisiaj.
No.
Dziękuję wam i pa.
Pa, pa.